Przeprowadziliśmy się tutaj z Warszawy trzydzieści lat temu, czyli łatwo, po, znaczy no łatwo, jak ktoś wie po prostu, w jakim wieku obecnie się znajdujemy, my w jakim wieku jesteśmy, to, to łatwo byłoby policzyć, że to już ponad pół życia mieszkamy w Antoniowie. A przeprowadziliśmy, przeprowadziliśmy się z Warszawy, bo szukaliśmy sobie w tamtym czasie miejsca do życia dla siebie. No to z Warszawy to chyba na, najdalej, jak sobie można wyobrazić, tutaj Sudety. No i tutaj nam się najbardziej spodobało, tu poznaliśmy ludzi ciekawych.
Skończyłam taką szkołę projektowania architektonicznego, ale nie zdążyłam się zajmować zawodowo tym, bo, bo zmieniliśmy miejsce i, i znaleźliśmy się tutaj. To, to, co potrafiłam robić, czyli projektowanie, no świetnie posłużyło przy witrażach. Zjawił się u nas kolega witrażysta, który no akurat w tamtym czasie szuka, szukał miejsca do, do życia.
Znaczy kolega też z Warszawy, który miał trudne, jakąś tam trudną sytuację po prostu mieszkaniową, akurat tak się złożyło.
Tak, tak. I, mhm. I mieszkał, zamieszkał u nas przez pół roku. Rozmawialiśmy o tym, że no, no właśnie, to on może będzie nam płacił. No i nagle przyszła mi taka myśl do głowy, że nie płać nam, nam, tylko pokaż nam to, co potrafisz. I pierwszy, jak długo pracowaliśmy razem z nim?
No tyle, ile tutaj mieszkał, czyli no tak z pół roku pewnie.
Tak, no i na tyle to, to były początki.
Okazało się, że ja świetnie właśnie w tym projektowaniu się odnajduję. Marcin pracował wcześniej w pracowni rzeźby i modelatorstwa w Warszawie, w Teatrze Wielkim. I te zdolności manualne, które ma, no to jak najbardziej przy witrażach też posłużyły.
Są jakieś pieniądze, po prostu, bo z tych witraży już żyjemy rzeczywiście, to remontujemy. Jak nie ma pieniędzy, to, to, to przynajmniej stać nas na spacer w góry.
Nadarzyła się okazja, żeby spotkać się z witrażystą, który od, od lat prowadził pracownię w Warszawie. I, i no, chcieliśmy pokazać mu nasze prace i tak porozmawiać.
Pierwsze nasze prace.
Pierwsze nasze prace. I, I ten moment był dla mnie decydujący, bo ja zobaczyłam pracownię, działającą pracownię. Ja właściwie wyfrunęłam stamtąd i wiedziałam, że to jest to. Ja tam dostałam ten, to takie, ten podbuch, że no wcześniej no takie próby, coś już powstawało, ale takie jakoś jeszcze, a tam właśnie, kiedy zobaczyłam tą pracownię, jego pracę i też rozmowa z nim, to był pan Łączyński, no to, to na mnie zrobiło takie wrażenie. Zresztą ro, rozmowa była też taka, on bardzo, bardzo duchowo opowiadał o witrażach, opowiadał o teoriach światła, no, roztoczył przed nami tak, taką wizję tej pracy, że ja wyszłam no, już zafascynowana.
Witraż często kojarzy się z czymś bardzo tradycyjnym, a my nawet uświadamiamy często, no czasami, może nie często, kiedy mamy okazję z kimś porozmawiać właśnie, kto projektuje, kto buduje, powiedzmy jakiś taki dom, powiedzmy na wskroś nowoczesny, że witraż to nie są tylko ci święci w kościele.
No i nie tylko secesja, bo też tak się kojarzy.
I nie tylko secesja oczywiście. Tylko witraż to jest szkło, to jest praca ze szkłem, po prostu ze światłem. To jest technika, to jest po prostu No ogólnie rzecz biorąc, metoda łączenia szkła ołowiem lub cyną, ale kompozycja może być malowanie na szkle, ale może to być kompozycja na wskroś nowoczesna.
Malowanie na szkle, ale można w różny sposób to zrobić.